Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Roxana i dzisiaj posłuchamy sobie najnowszych numerów Gen Z tak naprawdę, bo widziałam, że ostatnio Fausti wydała solowy numer, tak samo mamy nową nutę od Mortalcia, której jestem w sumie bardzo ciekawa. Teraz jest trochę mniej odcinków na tym kanale, dlatego że szykuję mega, giga, wielki projekt na 100 tysięcy subskrybentów, wyczekujcie, bo on pojawi się już w czerwcu, gdzieś na początku, w połowie czerwca, coś takiego. Zobaczymy. Więcej update'ów będę dawać na moim Instagramie, więc uzbrójcie się proszę w cierpliwość, bo warto czekać. Jest to największy projekt, jaki ja realizowałam ever. Dzisiaj więc kolejny reakcjowy odcinek. Przechodzimy do nutki Fausti. Mamy już summer vibe, to co ja lubię najbardziej. I teledysk też nagrywany gdzieś za granicą.
Dwoje ludzi, dwa miasta. Szeptałeś, życie to okazja. Marzeń nie kupisz, łatwo się pogubić. Ambicja pcha cię, ale nie jest łatwo.
Będzie to taka dżęziakowa piosenka, tak mi się wydaje, YouTube'owa bardziej niż artystyczna, wiecie. Ale spoko. Zobaczmy co dalej, jestem ciekawa.
Sama na chacie, tak myślę o wsparciu. Jak to się stało, tak daleko dziś? Przecież mnie pchałeś do przodu bez żartu. Bez twego głosu już odliczam. Nie
Nadal ta linia melodyczna jest taka prosta, ja tu już bym po prostu dała 1000 wokaliz, ale prosto nie znaczy źle. Mi się podoba, że Fausti wydała solowy numer taki w swoim stylu. Ciekawe, czy będzie z tego płyta, czy coś więcej. Może teraz każdy z Gen Z wyda swoją solową płytę. To też byłoby dobre rozwiązanie.
pytaj mnie, czy wiem, co chcę. Nie pytaj mnie, czy to ma sens.
Wow, to mnie po prostu zmiotło. Ej, ten fragment był fajny, on był trochę taki klubowy, trochę w takim stylu piosenek Avicii, trochę taki Alan Walker, ale jeszcze połączony z Calvinem Harrisem, nie wiem. Tak teraz to łączę, żebyście mogli zrozumieć, o co mi chodzi. Ale mega wow! I po prostu kocham ten teledysk, jak kocham teledyski, które są, wiecie, wakacyjne albo właśnie związane z wodą. Woda to jest bardzo ważny element na klipach. No nie powiecie mi, że tak nie macie, że jak jest po prostu na teledysku morze, ocean, jezioro, cokolwiek, to po prostu teledysk ma plus 10 do atrakcyjności.
Przecież wiesz, paruje mi łeb. Nie pytaj, proszę. Nie. Jeszcze nie wiem dziś, którą drogę wybrać mam. Nie, nie wisi, przed siebie patrzę w dal. Jeszcze nie wiem dziś, którą drogę wybrać mam.
Ej, ale Fausti tutaj fajnie się bawi głosem. Nie jest to takie proste, oczywiste, tylko jest w tym po prostu taki zadzior trochę delikatny i w ogóle wygląda jak milion dolarów. Tutaj są takie proste, wiecie, lekkie, wakacyjne outfity, a to dodaje jeszcze plus kolejne 10 do atrakcyjności tego klipu. No bo jakby te fity były przesadzone, to by nie pasowało do takiego obrazka.
Chcę i Rozum, wypadamy z toru. Bez spokoju, krążę po pokoju. Przecież sam popychałeś mnie w tę stronę.
Wow, mega kozak! Ej, fajnie się to rozkręciło, bo na początku faktycznie ta linia melodyczna była bardzo prosta, tam się nic nie rozwijało, ale teraz są co krok jakieś zaskoczenia. To jest sztos! Mega!
Masz to w sobie, ty i ja, piękny świat, choć na moment. Nie ten czas, nie to miejsce, choć może ja tak pędzę, gdy zegar przyspiesza.
Uuu, jaka sukienka w ogóle w kwiatki, czy taka po prostu ta kolorowa, jest niesamowita.
Tak bliski, a daleko stąd. Gdy pytają, dokąd to zmierza, szczerze, chciałabym poczuć twą dłoń. Nie pytaj mnie, czy wiem, co chcę.
To jest ekstra moment. To ma taki vibe, że ja tego będę teraz codziennie słuchać w aucie. Dosłownie. Fausti zaskoczyła. Solowo brzmi lepiej i dużo bardziej się wyróżnia niż w piosenkach Gen Z. No i ten teledysk, aż się rozpłynęłam, kochani. Więc mam nadzieję, że teraz po prostu zewrze mnie w sobie i postawi na baczność piosenka Mortalcia. Takie trochę country klimaty. Okej, ta muzyka tym bardziej jeszcze pokazuje takie filmowe i inne klimaty niż zwykle.
Droga mamo, ty zawsze wsparciem dla mnie. Tato, ty byłeś, kiedy nawet zawodziłem sam się.
Ej, no jestem w szoku, żeby tutaj Mortalcio jeszcze z kawałkiem drzewa pod pachą chodził w klipie. No tego się nie spodziewałam. Ta piosenka będzie do mamy i taty chyba. Wiatr. Wiem, o co chodzi. Chyba wiem, o co chodzi w tej piosence, no ale zobaczmy dalej.
Znowu ja w centrum i wszyscy mi patrzą na ręce, bo tłumnie zawierzyli w kłamstwo. Dzisiaj się czuję, że nie muszę robić już nic.
Okej, stylistycznie teraz wszedł prawdziwy Mortal. Ten teledysk jest bardzo zaskakujący. Ej, w sumie spoko, bo zrobił coś innego. Tak jak na przykład Fausti poszła w taką klasyczkę, którą ja kocham, po prostu kocham. To tutaj też podoba mi się ten teledysk, bo on ma taki swój klimat. W zasadzie jeszcze nie wiem, o co chodzi z tym rąbaniem drzewa w lesie. Jeśli chodzi o nawiązanie do tej piosenki, jeśli chodzi o... Wiecie, o co chodzi? No nie wiem tego, ale na pewno dowiemy się tego pod koniec.
Ej, my wszyscy nosimy problemy na bani, ale nie dziś.
Ja, jakie ujęcie, spoko.
Było i za to, co będzie. Żyjmy tą chwilą, póki w plecy nam wieje wiatr.
No, mi najbardziej siadają te takie klimaty muzyczki z Hobbita, z Władców Pierścieni. Tutaj są smyczki jakieś w tle.
To tło jest zaskakujące. Bardzo teraz popularne jest dodawanie właśnie takich instrumentów orkiestrowych, orkiestralnych. Wypadło mi to teraz z głowy, jak to dokładnie się nazywa. Chodzi mi o takie instrumenty typu smyczki, obój, jakieś takie inne instrumenty, takie ciekawe. Pomimo że to jest dość popularny motyw faktycznie, to on rzadko kiedy jest dobrze tak dodany produkcyjnie, a tutaj no produkował Jonathan, więc no nie mogło być inaczej niż dobrze.
Teraz w plecy nam wieje wiatr. Staram ludzi nie poznawać się za wiele, bo relacji nowych nigdy nie mogę być pewien. Kto szczerze prawdziwy, a kto wężem, tego nie wiem. Więcej nie poznam przyjaciół, bo ich poznaje się w biedzie. Wy wszyscy jesteście od zawsze na dobre i złe.
Było drewno, teraz mamy kamienie. <laughs> O co chodzi z tym rąbaniem wszystkich tutaj surowców? Czy to ma być jakaś metafora?
Żyjmy tą chwilą, póki w plecy nam wieje wiatr.
Ognisko, ognisko, Roxana, ognisko, no durne to takie. Nie wiem, jakoś nie wpadłam na to. Legit, kozacka piosenka, fajny jest ten teledysk, bo on jest taki, można powiedzieć niskobudżetowy, jeśli chodzi o samą tutaj dekorację, ujęcia i tak dalej, ale naprawdę jakościowo jest klasunia. Tutaj nie można niczego zarzucić, ale jest po prostu taki fajny, taki swojski. O, tego słowa mi brakowało. Jeśli miałabym wybierać, która piosenka z tych dwóch podoba mi się bardziej, to wybrałabym piosenkę Fausti, dlatego że wiecie, wiatr we włosach, bryza, kocham, kocham po prostu. A wy dajcie znać, która z tych dwóch piosenek podoba wam się bardziej i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!